Dobry wieczór Państwu. Witamy gorąco pod dachem Muzeum Stanisława Staszica. Po remoncie ponownie zagościła w galerii muzeum, zagościła fotografia. E, witam wszystkich przyjaciół tej galerii po okresie przerwy. Mieliśmy miesiąc czy dwa miesiące temu pierwszą wystawę indywidualną, dzisiaj druga. Między tym jeszcze była wystawa Biennale Miniatury, a dzisiaj gościmy wystawę Święta Pani autorstwa Piotra Speka. To można klaskać. Ten oto przystojny pan w białej koszuli i prywatnie mój przyjaciel od dwudziestu lat. Także znamy się, ale to nie miało żadnego wpływu na to, że ta wystawa się tutaj pojawiła. Pan Piotr Spek jest autorem, który w większym zespole autorskim mniej więcej sześć lat temu prezentował tutaj wystawę już Fonotypia. Już tamta wystawa zapowiadała, że interesują go określone obszary tematyczne związane z pamięcią, z potencjałem starej fotografii i konsekwentnie tą drogą brnie w, w tym kierunku, czego najlepszym przykładem będzie wystawa, którą za chwilę będziecie Państwo mogli zobaczyć. Wystawa, od razu powiem, niełatwa, nawet powiem szczerze, cholernie trudna. Zarówno w odbiorze, jak i w jakimś uporządkowaniu materiału, który Piotr nam y, y, dostarczył. Ale dziękuję pięknie, że przyjąłeś zaproszenie, żeby tą wystawę tutaj prezentować.
Bardzo dziękuję za, za tak liczne przybycie. Podziękuję najpierw pani dyrektor za, za możliwość wystawienia się tutaj i, i zaproszenia do pierwszej indywidualnej wystawy w Pile, którą mam, bo tak jak Wojtek, Wojtek wspomniał wcześniej, poprzednia była, była zbiorową wystawą, to znaczy mój dziadek, mój syn i, i moja skromna osoba. Taka to była, taki to był zespół ostatnio. Tak jak Wojtek wcześniej wspomniał, to chyba nie jest łatwa wystawa. Myślę, że taka powinna być. Bo chyba nie, nie o, znaczy nie o łatwych sprawach chciałbym, chciałbym się z wami podzielić i poopowiadać. Tekst mój autorski jest właściwie oparty o rozmyślania profesora Kołakowskiego, które gdzieś tam mi wpadły, czytając taką, taką książkę, zbiór tekstów profesora Kołakowskiego o śmierci. I na którejś tam ze stron, na, w którymś z esejów, yy, Kołakowski pisze o czymś takim, że podstawą naszego bycia tutaj są cztery, cztery elementy. Cztery elementy to jest Bóg, miłość, Śmierć i, yy, i rozum. Ale wplata w to jeszcze takiego jednego człowieka, takiego, takie jedno zamieszanie pod tytułem czas. I ten czas jest dla nas chyba, tak jak twierdzi Kołakowski, ja się chyba trochę z nim zgadzam, największym naszym z jednej strony sprzymierzeńcem, a z drugiej strony yy, największym naszym wrogiem. Jak się rodzimy, to właściwie czas na nas, dla nas nie ma znaczenia. Budujemy w oparciu o rozum, budujemy w oparciu o, o postrzeganie, o, poz, o poznawanie, rozumienie Boga albo absolutu. To jak kto sobie wybiera, w jaki sposób ktoś, ktoś będzie, będzie podchodził do tego tematu. Yy, budujemy podstawy do miłości. Miłość nie jest określona w czasie, właściwie jest z nami albo, albo jej nie ma. Yy, opieramy to o nasze życie, o, o, o rozum, o Boga, czy absolut i o miłość. Ale w pewnym momencie czas przychodzi i mówi: chłopie, dziewczyno, nie, nie, musimy zmienić czasowość, musimy się nagle przepoczwarzyć. I ta wystawa jest troszkę o takim momencie, gdzie yy, jesteśmy w stanie przejścia, jesteśmy w stanie yy, zastanowienia się, co jest po, po, naszej, po, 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 tej, po tamtej drugiej stronie. Jak Kołakowski pisze, coś tam niby wiemy o tym, ale to chyba wiemy w oparciu o nasz ułomny rozum, który zbudowaliśmy w oparciu o nasze wcześniejsze ułomne doświadczenia. Nie wiem, czy tam coś jest. Nie wiem, czy wy wiecie. Być może, być może tak, być może nie. Ale chciałbym troszeczkę was zaprosić do takiej podróży, nie ze mną i z fotografią, bo to jest podróż taka, taka przy okazji, bo, bo budowałem tą wystawę dosyć długo i to, co zobaczycie na dole, jest efektem naprawdę dosyć dużego takiego wysiłku, jak pokazać, jak sobie poradzić z tym, w jaki sposób opowiedzieć o stanie przejścia, czy o stanie, o stanie zastanowienia, co jest po drugiej stronie. Czy wiemy o tym, czy nie wiemy. Chyba każdy z nas musi sobie na ten temat odpowiedzieć i to pytanie postawić. Ale nie chciałbym, żeby ta wystawa była, była taka smutna, bo, bo yy, powiem tak. Ja myślę, że tam jest dobrze, że tam jest znakomicie tak, jak sobie wymyśliliśmy. Tak dobrze, jak, jak my sobie to wymarzyliśmy, albo i lepiej. Słuchajcie, zapraszam, bo z mojej strony to wszystko, ja nie będę więcej mówił.
Życzę Państwu wspaniałych wrażeń, dużo fajnych myśli, takich, to co Pan na końcu powiedział, jest bardzo takie pozytywne i myślę, że z, taką, z takim właśnie myśleniem y, będziemy zawsze kończyć, o tak powiem. <laughs> Zapraszam Państwa i w imieniu tutaj panów jeszcze Wojtek, tak?
Zapraszamy na dół.
Na dół.
Zapraszamy na dół, ja nie będę wchodził, bo tam jest mało miejsca.
Właśnie chciałam powiedzieć, ja też.